Siema, z tej strony Wilex i dzisiaj znowu was witam na swoim kanale, gdzie dzisiaj zagrałem nową gierkę, czyli Hello Neighbor. Powiem wam, że to jest moje drugie uruchomienie tej gry, dlatego że już chciałem nagrać ten odcinek, ale okazało się, że mój mikrofon postanowił powiedzieć sobie, dzisiaj nie działa, więc mam nadzieję, że teraz normalnie gra zadziała i nie będziecie mieli mi za złe za pierwsze wrażenia, że będą troszeczkę... E, no inaczej, może to nie będą już moje pierwsze wrażenia, ale okej. E, ogólnie też serdecznie was zapraszam do lajkowania, subskrybowania, a także zostawienia dzwoneczka, żeby was nic nie ominęło. A my co? Zaczynamy. Od razu powiem, że problem będzie w jednej rzeczy. Jeśli chodzi tutaj o mm, głośność, to nie pokazuje język. Jak patrzę na język, nie mam głośności, więc nie mogę nic tu zmienić, chyba że wy będziecie wiedzieli, to mi w razie czego dajcie znać. A my co? Zaczynamy z nową grę. Chcemy? Tak, rozpoczynamy nową grę i spróbujemy zobaczyć, co z tego będzie, bo naprawdę nagrałem fajny odcinek, specjalnie był naszykowany, już chciałem wczoraj montować, bo wy to powinniście oglądać dzisiaj. Nagrywam. Bo wy to powinniście zobaczyć dzisiaj, ale wyszło jak wyszło, więc no jest jak jest. Tak jak widzicie, już widać tutaj piłeczkę, już tutaj nasza postać biegnie, wcale za ładna ona nie jest. I lecimy za piłką. Idziemy i to mamy kolejną cutscenkę. Na początku ja się wystraszyłem tego dźwięku, nie? A nie chcę specjalnie przed wami udawać, że nagrałem to pierwszy raz, no bo to jest bez sens, nie? I właśnie ciekawi mnie, kogo on tam zamknął, czy swoją żonę, czy kogo. Chodź powoli zagadamy. Zaglądam na kłódkę. I to jest najgorsze, że nie mogę uciec i właśnie najgłupsze to, że on przeskakuje przez szybę, żeby nas zaatakować, podczas gdy mia miał drzwi obok.
I widzę, że musimy się dostać na górę, żeby zdobyć nasz klucz. My zostaliśmy, my zostaliśmy wywaleni. Dobra. I ogólnie z tego, co widziałem, to można jakoś otworzyć tutaj e, ten, ten e, bagażnik. Teraz, że jest w jednym pomieszczeniu klucz do jednych drzwi. Zresztą wam teraz pokażę, o ile teraz mnie sąsiad nie zapie. Nie powiedział, gdzie on jest. Tutaj akurat są te drzwi. Nie widzi. Tutaj... Nie, nie tutaj. Ja pomyliłem. Tutaj nic nie ma. Nie widziałeś mnie? To jest właśnie ciekawa sytuacja, że aż się cały dygoczę, kiedy widzę, że sąsiad idzie. Czy tam słyszę. Gdzieś poszedł, nie wiem gdzie. Z prawej strony. O. Dalej mnie goni, dalej mnie szuka. Aż się glitchuje, widzicie to? To nawet sobie wyjdę. No otwórz mi. Sąsiad, spadaj. Bo nie wiem, czy to wyłapuje mikrofon, czy nie. Eee, ale sąsiad. Znaczy sąsiad, współlokator po prostu. Eee, łazi tutaj i no. Jak widzicie, jesteśmy w sypialni sąsiada. To nie wiem, czy będzie coś pożytecznego, ale widzę, że chyba to jest. Bo wcześniej nie widziałem. Mogę jej założyć, mogę ją tylko włączyć. Telewizor, żeby w razie czego go zlurować, bo już raz to robiłem. I te drzwi są też na kłódkę, tylko srebrną. I właśnie nie wiem, gdzie są srebrne klucze. Do tej pory nie mogłem ich znaleźć. W ogóle w większości rzeczy nie mogę podnieść. Tak samo tych kartonów. Wiem, że jakoś się da podnieść, ale nie, nie wiem jak. Zresztą nie reaguje na mój głos. Byłaby lipa. Nie.
Właśnie. Co on tam robi? Co to było za dźwięk? Weź się on wkurza? A, wyjdźmy, że będziemy biegać. Wyjdź, wyjdź! Aj. E, powiem wam tak, ja nie mam pojęcia jednym kluczem jakoś tam przejść, ale nie mam za cholerę pojęcia, jak przejść tym szarym kluczem, a tutaj jest... To jest jakiś śrub. Może na górę jakoś można wejść? Miał znaleźć śrubokręt, czy... Znaczy śrubokręt, przepraszam. Klucz francuski. Tutaj nic nie mogę kliknąć. Klikam myszką, klikam E, to mi nic nie działa. Tędy próbowałem też już wcześniej wskoczyć. Też tu nic nie mogę zrobić. Nie mogę przejść tędy. Ale czekajcie, właśnie. To jest kabel do czegoś. Właśnie ja nie pomyślałem o tym kablu. Do czego jest ten kabel? Kabel jest do tej windy. Po to, żeby pójść na górę. Dobra, a co to robi tu? Czy to klikałem, ale nie jestem pewny, co to robi. Wyłączam prąd. A od czego? Czekaj. A u siebie w domku, no mogę wam pokazać ogólnie też domek. E, jak widziałem, nie ma tu nic, ale to absolutnie nic pożytecznego, co by mogło mi pomóc. Że aż tutaj był jakiś szary klucz, ale nie ma. W lodówce też nic nie ma. W piekarniku nie ma. W szafce tu nie ma. Cały dom wcześniej przeszukałem podczas pierwszej próby nagrania odcinka i ja absolutnie nie widziałem nic. Ale to naprawdę absolutnie nic. I ja po prostu nie mam pojęcia, co ja mogę... A chwila, a no to nie widzę. Ale nie mogę i tak kliknąć. Ale i tak nie wiem, co ja mogę zrobić, żeby właśnie móc pójść tam do sąsiada i pójść tam na górę. W śmieciach nic nie widziałem, żeby było. Chyba że może coś ominąłem, nie wiem. Worków też nie mogę podnieść.
Tu na koszu nic nie ma. Tutaj w koszu nic nie ma. W skrzynce na listy coś. Na sąsiad spadaj. Ja nie widzisz. Tu u mnie w skrzynce na listy coś? Też nie ma. Tutaj w koszu? Nie ma. Czyli może gdzie coś mogę znaleźć, to jeszcze piszcie komentarz. Eee, albo może jestem ślepy i po prostu napiszcie, mi pomóc, naprawdę. O hej. Sąsiad. Teraz nie słyszę. Telewizor włączony. Sprawdzę. A, i mówię, włączyłem teraz prąd całkowicie w domu, dobra. Co ja mogę zrobić? Dajcie mi coś pożytecznego. Może to jest gdzieś po szafkach, nie wiem. Telefon tu mam jakiś. Tutaj nic nie mogę zrobić. Coś mi tu tyka. Tu jest tutaj. Gdzie tego to nie dam złapać, ale jak ja mam tam wejść? Bo tędy też akurat jak widzicie, to jest szafeczka i te półki. Próbowa... Przepraszam, próbowałem też tędy, tędy wejść. Nie mogę. Mogę spróbować, żeby wam pokazać. Tam nie kombinuj. Mogę tutaj spróbować. No to się kurde cieszysz, gościu. Spadaj tam. Bo próbowałem skończyć na ten i nie dało rady. Może na ten tutaj mniejszy dam radę, ale też mi się nie wydaje, bo po coś ta winda jest. Można ją jakoś uruchomić. No, pójdziesz ty do chaty. A, musiałem sobie włączyć prąd, tak? Dobra, gościu, poszedłeś? No poszedłeś. Tu. Koszelkę mu włączyłem.
Nic nie mogę kliknąć. Sąsiad, ty mnie nie wkurzaj, no. Ciśnij i mów. Spróbujemy tutaj wejść na górę, zobaczymy, co tu w końcu się uda, czy nie. Jesteśmy tutaj i... Właśnie, wejść nie mogę. Ja się zauważył, czy co? Co? Tutaj też nie mogę przejść. By było coś zakopane w grządkach, ale tutaj ta kosiarka się zablokowała. Nic więcej nie zrobiła. Tu jakieś ogryzki, śmieci, przed. Przy samochodzie nie mamy nic. Co tutaj? To funkcjonalisty. Rower. Dziadzie. Łopatka, cokolwiek może. Pokażę, że tutaj też naprawdę nie ma nic. Po co? To jest nasza sypialnia. Niby. Tak myślę, skoro to jest, skoro mogę swobodnie chodzić po tym domu. Tutaj co? Kolejne łóżko. Family. Jesteśmy chyba tym tutaj. Jest nasza cała duża rodzinka, o dziwo. Eee, no i co? Jakieś książki, nie wiadomo co jeszcze, jakaś pupa. Nie ma tutaj dosłownie nic tutaj wspomogło, jeśli chodzi o sąsiada. Wziąć od niego ten klucz. Gdzie on teraz jest? Czy chociaż mógł wybić szybę?
Yes, what is it? Uh, my name is Elton, and this is Harry Jarvis.
Ale nie mogę.
We're from the morning.
To nie bym mu powybijał szyby, żeby móc łatwo przychodzić, ale no widzicie, mogę niby kliknąć, ale klikam E, Q, W, A, S, D, N, Z, X, C, V, B, N, M, L, K, J, H, F, G, no nic. Klikam wszystkie przyciski, nic.
Nie mogę nic... Mi się zrąbała ta gra? Albo nie, no ale jest od nowa, więc nie powinna mi się zrąbać, albo po prostu ja coś omijam. Nie wiem, co omijam. A, weźmiemy, rozbudujemy tutaj, żeby... O! A, wchodzimy do jego chaty i najwyżej nas złapie jeszcze raz. Nie możemy. Kiedy dziadzie jesteś? Tutaj nie ma nic. Telewizor wyłączony. Nie wchodź tu jeszcze. Weź po prostu będziemy biegać, bo nawet nie wiem. Tu jest ta czerwona kropka, nie mogę nic tu zrobić. Tutaj. A szybko się uda. No tu wszystkie, wszystkie pomieszczenia przejrzane, tylko... Oho. Ale walczy. Dobra, na przypada albo wcale, gdzie to się te dobra rzeczy. Nie, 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 nie. Gdzie ty jesteś, gościu? No i zgubiłeś mnie. Ja to by było, jakby on sobie sam no rozbił właśnie. Sobie dwie. Ale no... Nie chcę patrzeć po żadnych poradnikach, żeby poznać, gdzie jest klucz.
Охей, я миродоги, бардо жалаповать на мой накал, личисец. Гисёдня растует аредичная, зыбоблачная дося по грабзонам, тенеля в самом ростовке.
Okej. Ja tego nie za nikuku mam.
И масса рахошая вонос тее тыши тельная вагашина досня очукнание новой жажды насилы.
Kurczę, gdzie to jest? Może to jakoś otworzyć, żeby przejść dalej, ale no nie mogę.
Рокта лисы, жумества и отгави робких доран рептайли.
Nie ma okna ostrego.
И чохи чаптитевслуй тяли ной ящищ на затище шальник таких робы.
Ziomek. Tutaj. Nie, nie. O Jezu. Okej, tego nie miałem. Co? Co chcesz? Mogę tam przejść? Proszę zobaczyć? Nie wiem. Okej, tego się wystraszyłem. Ona jakaś. Jakiś wypadek z sąsiada.
I ktoś chyba w tym wypadku zginął. Naucz się prowadzić. Po prostu. Nie wiem, co powiedzieć. Sam mam prawo jazdy, potrafię jeździć i nigdy nie miałem żadnego wypadku, więc trzeba po prostu umieć jeździć i patrzeć, co się robi. Ale cóż. Najwyżej mnie zjecie w komentarzu. Co ja mam z tym zrobić, halo? Nie mam tu żadnej dźwigni ani nic. I to prowadzi tutaj do tego pomieszczenia i nie mogę tego odpalić. Co ja mam z... I tutaj jest właśnie przejście do tego, ale nie mogę też tu wejść. Nawet gdyby nie mogę wziąć tych kartonów, żeby pozbierać, żeby tam wejść. Nie mogę nic kliknąć. Gałka nic. Jedynka, dwójka, czwórka nic. Escape? Nie wiem. Zobaczmy jakieś opisane klawisze. Może to akurat coś będzie. Eee, sąsiad, ty przyjazdy. No nie. Nie agresywny i wolniejszą, a za sprawą wyłączonych narzędzi analitycznych nie będzie w stanie też dostawiać pułapek. Nie. Może jak na razie pułapek to nie widziałem. Jakiś mikser? Nie wiem. Szczerze wam powiem, nie mam pojęcia, co mam zrobić. Okay. A, no on skorzystał z kibla, dobra. No ale żeby to odkręcić. Nie mam nic. Tutaj jeszcze też wejść nie mogę. Tutaj jakoś? Nie wiem. Próbuję. Chodź tu. O, o, o! Tam jest klucz, dobra. Tam jest klucz, żeby tutaj otworzyć. Dobra, ale jak się tam dostać? A, coś tak. Tu jest dużo kleju. Tutaj wszędzie dookoła jest... Mnie, tu jeszcze jakaś łopata, żeby właśnie pewnie tam wykopać. Jak coś nagrywam. Nie mam pojęcia, co ja mam tutaj zrobić, nie? Muszę jakoś zdobyć ten klucz. Wiecie co? Dobra, ja chyba w tym miejscu skończę ten odcinek. Wy razie czego mi powiedzcie po prostu, gdzie znaleźć ten srebrny klucz, bo to naprawdę mi się przyda, bo jak na razie no widzieliście, przejrzałem całą chałupę, chyba że gdzieś ominąłem. Albo po prostu za każdym razem, kiedy mnie złapię, to po prostu lokacja tego klucza w tych wszystkich szafkach, nie szafkach się zmienia. Więc razie czego dajcie mi znać. Jak mówiłem na początku, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, aby was nic nie ominęło. No i co? Na razie!